Chyba dla każdego Polaka te święta są szczególne, takie rodzinne, ciepłe. Najlepiej nam się kojarzą z miłą atmosferą, z rodziną przede wszystkim przyjacielską. No a szczególnie chyba to potrzebne jest tutaj tym dzieciom w Zaborze, które nie zawsze mają właśnie na co dzień takie normalne, ciepłe warunki jak dzieci w normalnych domach. No one wymagają szczególnej opieki. Cieszę się, że możemy z nimi być w takich momentach, możemy się podzielić się tą radością. Mam nadzieję, że zachowają ją w sobie głęboko i kiedyś im się przyda na trudniejsze czasy. No a my dzisiaj jesteśmy tylko symbolicznie. No, cały ten nasz wysiłek, który wkładamy tutaj wspólnie z dyrekcją szpitala, z kadrą medyczną, administracyjną jest po to, żeby te warunki, mam nadzieję, za jakiś czas były lepsze, z tym te starania o nową lokalizację tego szpitala i lepsze, lepszą inwestycję, lepszą opiekę.
Co roku te paczki tutaj są przywożone. Urząd Marszałkowski już taką tradycję wytworzył od wielu lat. Natomiast to, co było dodatkowe i wyjątkowe, to to przedstawienie. Widać, jak dzieciaki żywiołowo reagują, szczególnie że te małe, bo to dla nich jest tak naprawdę, czego nie mają na co dzień. One często są z domów dziecka, gdzie nie zawsze jest okazja, żeby mieć możliwość uczestniczenia w takim przedstawieniu. A poza tym te paczki były naprawdę takie bogate. Także Mikołaj się spisał i naprawdę pięknie dziękujemy za, za tą możliwość.